Nie była jedynym bóstwem. W różnych regionach przyjmowała różne imiona i postaci. Niemal wszędzie jednak to ona była najważniejsza. W magazynie na początku było słowo, dziś wielka bogini, pani płodności, życia, obfitości, ale też śmierci i wojny. Nazywam się Rafał Nowak-Bończa, zapraszam na rozmowę z profesorem Andrzejem Szyjewskim.
Na początku było słowo.
Profesor Andrzej Szyjewski z Instytutu Religioznawstwa Uniwersytetu Jagiellońskiego po raz drugi już gości w magazynie na początku było słowo. Dzień dobry.
Dzień dobry Państwu.
Dziś zaprosiłem pana, żeby porozmawiać o wielkich boginiach, o matriarchacie. Czy jest tak, jak mówi tytuł słynnej książki Marilyn Stone, że kiedyś to kobieta była Bogiem?
Na pewno były żeńskie bóstwa, czyli kobiety były boginiami albo boginie były kobietami. Punkt wyjścia tutaj byłby taki, że w pewnym momencie pradziejów, w momencie, kiedy zakończyły się wzorce życia łowiecko-zbierackiego, rozpoczęła się rewolucja neolityczna, przejście na rolnictwo, na hodowlę. Wtedy zarazem zmieniły się też pewne wzorce oddawania czci sakrum i patrzenia na sakrum, najprawdopodobniej właśnie z powodu tej zmiany. I jedną z tych istotnych zmian, które wtedy się pojawiły, było także nastawienie na żeńską sakralność. Żeńskie bóstwa były związane przede wszystkim jak gdyby z płodnością.
Płodnością.
Tak, z płodnością, z obfitością, z utrzymaniem ciągłości rodowej, przeniesieniem tych wszystkich wartości, które są w poprzednim pokoleniu na następne, a więc pewną wiedzą dotyczącą życia i też poniekąd ze względu na swoje silne powiązania biologiczne, powiedzmy, z życiem i śmiercią, z dawaniem życia, a w konsekwencji przez przeniesienie z odbieraniem życia.
Rewolucja neolityczna, no to jest powiedzmy dziesięć tysięcy lat temu około. Plus minus tam parę tysięcy lat.
No.
No a co było wcześniej?
Mhm.
trzydzieści, czterdzieści tysięcy lat temu.
Mhm.
Mamy mnóstwo tych figurek. Mamy tą Wenus z Willendorfu, tak?
Mhm.
Wcześniej jeszcze była Wenus z Hohle Fels, jeśli dobrze to wypowiadam, ale tych figurek było znacznie więcej.
Mhm.
To są figurki sakralne?
To są figurki, które najprawdopodobniej byłyby powiązane jak gdyby z ideami podobnymi do tych, które mamy w neolicie, a więc z płodnością, z rozmnażaniem, z wegetacją zwierzęcą przede wszystkim, rozmnażaniem zwierząt i ich, nazwijmy to, podażą dla myśliwych. Ten okres wcześniejszy to jest okres zbieracko-łowiecki, kiedy mamy łowców polujących na zwierzynę i zbieraczy, którzy tą żywność roślinną próbują odnaleźć. Łowcami modelowo są raczej mężczyźni niż kobiety, zbieraczami modelowo są raczej kobiety niż mężczyźni.
I teraz w obrębie tego społeczeństwa łowieckiego między płciami zachodziła swoista wymiana. Symbolem tej wymiany był między innymi jak gdyby idea takiego bóstwa, które zaklepuje umowę pomiędzy ludźmi a zwierzętami w ten sposób, że zgadza się na to, żeby zwierzęta oddawały się myśliwym, żeby zostawały zabijane. Ze względu właśnie na tą wymienność społeczeństwa, to bóstwo dosyć często przybierało formy żeńskie i najprawdopodobniej te figurki w oryniackich Wenus, które mają bardzo prosty, a jednocześnie kontynuowany wzorzec. Chodzi o nagą kobietę o fitych kształtach, bez rysów twarzy, z bardzo szerokimi biodrami, a więc cała figurka jest zwykle w kształcie rombu. Natomiast małymi stopami, kończynami dolnymi i bardzo malutkimi rękami, które są zwykle na piersiach, tak, na piersiach złożone.
Z dużymi piersiami.
To wszystko jak gdyby powoduje, że badacze bardzo chętnie przyznają jakby tej figurce funkcje płodnościowe. Najprawdopodobniej w takim razie istniało w obrębie tego paleolitu, w obrębie tego zbieracko-łowieckiego trybu życia, czyli pierwszego trybu życia ludzkości, takie bóstwo, które możemy nazwać panią zwierzyny i które było odpowiedzialne właśnie za cyrkulację dusz zwierzęcych w przyrodzie. Czyli czuwała nad tym, żeby te dusze wchodziły do łon przyszłych matek, rodziły się jako młode, dojrzewały i następnie czuwały nad tym, żeby one w momencie, kiedy zostają zabite przez myśliwych, nie rozpraszały się, nie znikały, tylko powracały do niej, a ona je potem dalej wysyłała do łon matek. Czyli mamy takie czuwanie nad cyklem rozrodczym zwierzyny, z uwzględnieniem oczywiście tej relacji myśliwskiej, bo to jest to bóstwo, z którym myśliwy musiał zawrzeć umowę na to, żeby ona zgodziła się oddawać mu zwierzęta.
Czy to było największy bóg wtedy, najważniejszy, bogini?
E, nie wiemy, nie, na pewno nie jest tak, że to było jedyne bóstwo, czy jedyna forma. Z tego co wiemy, jak gdyby okres paleolitu był okresem raczej układu egalitarnego, gdzie mogły być formy męskie i żeńskie bóstw zupełnie spokojnie reprezentowane, a więc obok albo zamiast pani dzikiej zwierzyny mógł być pan dzikiej zwierzyny, który też najprawdopodobniej był, powiedzmy sobie, patronem inicjacji szamańskich. Bo że inicjacje były, no to jesteśmy prawie pewni.
Ale nie ma jego figurek nigdzie, nie znaleźliśmy.
Są ryty, które można by domniemywać, że stanowią właśnie obraz takiego bóstwa. Między innymi tak zwany Wielki Czarownik z Le Trois Frères. Taki obraz naskalny, w którym przedstawiona jest postać, która de facto ma w sobie cechy kilkunastu zwierząt, a jednocześnie widać, że w środku jest człowiek. No trudno ją zakwalifikować jako obraz realistyczny. Wobec tego jest to wyobrażenie symboliczne. Przedstawiać może właśnie taką istotę, która jest odpowiedzialna za zwierzynę.
Wróćmy w takim razie do tej rewolucji neolitycznej, czyli mamy dziesięć, kilkanaście tysięcy lat temu.
I wtedy pana zdaniem te żeńskie wyobrażenia bóstw zyskują na ważności?
Mhm. To jest ważne, żeby powiedzieć czyim zdaniem, bo oczywiście trwa spór pomiędzy badaczami, czy w ogóle można mówić o tak zwanej wielkiej bogini, czy te wszystkie obrazy, figurki, idee bóstwa żeńskiego skupiały się jak gdyby w jedność, czy nie, ale w mojej opinii sytuacja wyglądała tak, że to, co byśmy nazwali żeńskim sakrum, wcielonym być może w jedną postać, być może w wiele postaci, które były według mnie hipostatyczne, czyli jak gdyby jedna się wcielała w drugą, zaczęło dominować. W większej części jak gdyby myślano o kategoriach sakrum w relacjach żeńskich niż męskich. Tak można delikatnie powiedzieć, co by oznaczało, że istniała pewna predylekcja do tego, żeby tego typu bóstwa czy bóstwo żeńskie pojawiało się i było jakby obdarzane całym zestawem symboliki i wobec tego suwerenności nad pewnymi sferami życia. Żeby wyobrazić sobie, jak takie bóstwo wyglądało, czy mogło wyglądać, pozwolę sobie na mały cytat, ponieważ oczywiście z czasów prehistorycznych nie mamy żadnych danych, żadnych materiałów, ale ja sobie zacytuję tutaj Lucjusza Apulejusza, autora pracy Metamorfozy albo Złoty Osioł. Apulejusz miał to do siebie, że przeszedł przez misteria eleuzyjskie, które są właśnie związane jak gdyby ze szczególnym kultem pierwiastka żeńskiego. Nieważne, jakie przygody przeżywa, bo to jest powieść w zasadzie przygodowa, zostaje zmieniony w osła, ze względu na to, że obraził boginię Izydę. Potem spotyka się z Izydą i ona mu tłumaczy, kim tak naprawdę jest. Oto przychodzę ja, macierz wszechświata, pani żywiołów wszystkich, praźródło wszechwieków, ja z bóstw największa, ja cieni podziemnych królowa, spośród niebian pierwsza, ja, której twarz obliczem jest pospólnym bogów i bogiń wszystkich, której skinienie rządzi świetlistymi sklepieniami nieba, uzdrawiającymi tchnieniami oceanów, rozpaczliwych piekieł milczeniem. Ja, której jedno jedyne bóstwo czci cały świat w wielorakim kształcie, w różnym obrządku i pod różnym imieniem. Czyli mamy bardzo poważny obraz teologiczny bóstwa, które kryje się de facto za wszystkimi objawieniami sakrum, które o sobie mówi, że jest w zasadzie bóstwem całego wszechświata, od nieba, od ziemi i od podziemi, i które mówi, że moje oblicze pod pospólnym obrazem różnych bogów i bogiń czci cały świat.
Mhm.
Mniej więcej tak możemy sobie wyobrazić, jak gdyby to bóstwo żeńskie, jeżeli rzeczywiście można by o nim mówić. Oczywiście cały czas musimy mieć na uwadze to, że mamy różne społeczności i różne, powiedzmy sobie, historyczne zaszłości w tych społecznościach. Tak więc nie może być tak, że to był system jednolity, w którym wszyscy wierzyli w to samo. Raczej mamy do czynienia jak gdyby z różnymi możliwościami, które w efekcie składają się na taki obraz, który tutaj przedstawiłem.
Mhm. I to bóstwo kobiece, ono ma imię, ono ma różne imiona. Czy to jest ta, nie wiem, Isztar, Inanna i tak dalej?
Mhm. Aha.
Czy to jest zupełnie coś innego?
Ma, mhm. Ma bardzo różne imiona.
Bardzo różne postacie, bardzo różny wygląd. Badacze, którzy próbują jak gdyby przynajmniej dopracować się jakiegoś konsensusu w kwestii to, jak ona wyglądała i z czym była związana, powołują się na zdanie nie naukowca, co prawda, ale tym niemniej bardzo ciekawego człowieka, pisarza Roberta Gravesa, który mówi o potrójnej bogini. Czyli zgodnie z tym schematem byłoby to bóstwo, które jest jednocześnie, występuje jednocześnie w trzech postaciach, co nam to oczywiście coś przypomina, ale tym niemniej chodzi tutaj o to, że to bóstwo obejmuje właśnie całokształt świata, w konsekwencji całokształt struktury czasowej, a więc wszystkie pory roku, a jednocześnie całokształt życia ludzkiego.
Coś nam to przypomina.
A więc występuje w postaci młodej bogini, dziewicy, która zarządza, nazwijmy to wszystkim tym, co było związane z młodością, panieństwem, dojrzałej postaci, czyli bogini płodności, właśnie bogini matki. I trzecia postać to jest tak zwana starucha, czyli bogini, która zarządza czarną magią, nocą, śmiercią, tymi wszystkimi negatywnymi aspektami. Ponieważ Grecy mieli jak gdyby taki obraz w swoim układzie sił żeńskich, oni mówili o nim Hekate Triformis, czyli trójpostaciowa, albo Hekate Triteis. Hekate jest właśnie tą staruchą, tą boginią śmierci nocy. Wobec tego domniemujemy za Gravesem, że mógłby to być właśnie taki zbiorczy obraz tej bogini. Natomiast jeśli chodzi o imię, to oczywiście każda kultura tutaj używała własnego.
Jak długo ta bogini była najważniejsza? Od kiedy? Możemy powiedzieć, do kiedy?
Mhm. Powiedzmy tak, mamy badania z początku właśnie pojawiania się tych nowych idei neolitycznych, pochodzące między innymi z Göbekli Tepe, gdzie jest pokazane, że po pierwsze jak gdyby pewne zainteresowanie religijne przenosi się w stronę przodków, kultu przodków, i po drugie są tam postacie symboli zwierzęcych, powiedzmy między innymi sęp, lampart, i zakładamy, że istnieje pewna ciągłość z kolejnymi odkryciami, z kolejnymi wykopaliskami, które pochodzą już z szóstego tysiąclecia przed naszą erą, z Çatalhöyük, gdzie na przełomie lat pięćdziesiątych, sześćdziesiątych dwudziestego wieku badania prowadził Mellaart i on odnalazł no, w zasadzie wszystkie elementy, które jemu się wydawały właśnie tym kompleksem symbolicznym wielkiej bogini. Łącznie właśnie z posążkami postaci kobiecej, która tym razem ma twarz, w przeciwieństwie do tych układów paleolitycznych, dlatego sądzimy, że tu nie musi zachodzić ciągłość, tak? I która właśnie wiąże się prawdopodobnie z takimi symbolami jak sępy, jak lamparty, a przede wszystkim jak byki. To bóstwo według Mellaarta było najważniejszym, jego figurki spotykamy w spichrzach i wobec tego ono jak gdyby dominowało w tej strukturze. Ponieważ Mellaart naraził się władzom tureckim, ponieważ wykradł w zasadzie swoje wykopaliska, wobec tego Turcy w ogóle zabronili badań w Çatalhöyük, aż do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego, kiedy podjął je Hodder, który zdekonstruował tą opowieść Mellaarta. Powiedział, że to nie tak wyglądało, że równie dobrze były kulty męskie w Çatalhöyük, że tam nie rządziła królowa matka, powiedzmy, I mówił, że jest sporo posążków, które przedstawiają mężczyzn. Po czym Hodder w miarę wykopalisk zaczął trochę zmieniać zdanie i odnalazł jak gdyby na przykład taką figurkę, w której pojawia się postać żeńska, która z przodu jest kobietą, a z tyłu szkieletem. Tu mamy dosyć ewidentne nawiązanie właśnie do tej idei bóstwa życia i śmierci jednocześnie, które funkcjonuje. A więc powiedzmy sobie, że tego Mellaarta nie można już całkowicie wrzucać do śmieci i że trochę jak gdyby tutaj racji w jego koncepcji było.
W tym Çatalhöyük znaleziono też wizerunki labrysa.
Hmm? Tak?
To jest taki nóż do...
Podwójny topór ofiarny.
Co to jest?
No właśnie. To jest taki wielki topór o dwóch ostrzach, który jest trudny w obsłudze. To nie jest broń wojenna. Generalnie on służył do składania ofiar krwawych. Z tego co wiemy, z danych oczywiście znacznie późniejszych, chodzi o kulturę minojską z Krety, dokonywano tym labrysem dekapitacji ofiar, przede wszystkim chodzi o ofiary zwierzęce, te, które były ofiarowane jakimś siłom sakralnym. Ponieważ na Krecie minojskiej bardzo silne były postacie bóstw żeńskich, między innymi była pani, która się nazywała Potinia, czyli pani, tak, labiryntu, a więc pani labrysu, tak. Labirynt to jest dom labrysu, inaczej mówiąc. Wobec tego domniemujemy, że te ofiary były do niej skierowane. Najprawdopodobniej tutaj najważniejszą ofiarą była ofiara doroczna z byka, którego na arenie próbowało dogonić, zmusić do działania grupa akrobatów, powiedzmy. To była młodzież obojga płci, która wykonywała akrobację na byku, gdzie głównym osiągnięciem powinno być stanięcie przed bykiem szarżującym, wyskoczenie, chwycenie go za rogi, zrobienie salta nad jego grzbietem i zeskoczenie, z tego co wiemy z ikonografii. No a potem byk był zabijany, czyli mamy pierwowzór korridy, powiedzmy.
Mhm. Ale wracając jeszcze do tego labrysu, to było też narzędzie do samokastracji, tak?
Autokastracja była jednym z elementów kultu bogini Kybele, ale labrys był ciężkim narzędziem i ciężko to zrobić dosyć delikatną operację tutaj z jego użyciem, więc najprawdopodobniej to były po prostu zwykłe noże.
Dobrze, czyli mamy Göbekli Tepe, swoją drogą polecam odcinek programu Na początku było słowo o Göbekli Tepe sprzed kilku tygodni.
Mhm.
Mhm. Mamy Çatalhöyük i co dalej?
Çatalhöyük? Mhm. No dalej mamy jak gdyby takie osady, a w zasadzie już pierwotne ośrodki miejskie, jak Jerycho na przykład. I osada, która została założona w pobliżu Świętego Źródła, gdzie najpierw prawdopodobnie był posążek jakiejś postaci żeńskiej, potem zbudowano wokół niego świątynię. Czyli tym samym mamy zestaw jak gdyby działań mieszkańców Jerycha, które były nastawione na składanie ofiar tej bogini, od niej jak gdyby zależała pomyślność całego tego układu. Mamy powoli powstające kolejne świątynie, w Tel Brak na przykład, tak zwana świątynia oczu, gdzie składano figurki pozbawione w ogóle wszelkich cech szczególnych, poza tym, że miały wielkie oczy.
W związku z tym przypuszcza się, że to jest symbol właśnie opatrzności tego bóstwa żeńskiego, którego kontynuacją mogło być na przykład to, że statki kreteńskie miały takie oczy wymalowane po obu stronach dziobu, ze względu na to, że oddawały się w służbę, nazwijmy tego bóstwa żeńskiego. Ten motyw oczu pojawia się właśnie w sztuce kreteńskiej. Więc mamy pewien prąd, tak, pewną ideę, która następnie przekształca się w czasach historycznych, z tego co wiemy, w bardzo silne postacie żeńskie, postacie bogiń, które były już częścią panteonu szerszego, ale tym niemniej zachowywały jak gdyby bardzo silne prerogatywy.
I już nie były najważniejsze, tak?
I ta tendencja do tego, żeby to bóstwo żeńskie było widoczne i było odpowiedzialne za cały szereg aktywności właśnie związanych z płodnością, z narodzinami, ze śmiercią, z cyklem życia, z wegetacją, została zachowana przez całe następne epoki, przez epokę brązu, przez okres historyczny. Także można powiedzieć, że zasadniczo rzecz biorąc, fakt, że w świecie katolickim tak silną rolę odgrywa Matka Boska, może być jednym z efektów jak gdyby tej utrzymującej się czci, rewerencji w stosunku do postaci żeńskiej w obrębie panteonu. Po prostu trudno się bez niej obyć.
Ale w tym świecie, cofając się jeszcze do tego, powiedzmy, czwartego tysiąclecia przed naszą erą, kiedy zaczynamy posługiwać się pismem, a konkretnie robią to Sumerowie.
Mhm. Mhm.
W tym świecie kobieta już nie tylko odpowiada za płodność, za tą wędrówkę dusz, powiedzmy, czy za świat podziemia, ale też na przykład no, jest boginią wojny.
Mhm. A właśnie, tak. To jest ten punkt sporny. Zwolennicy tezy o matriarchacie, prawda, głosili za Marią Gimbutas, archeologiem pochodzenia litewskiego, że ten kult bogini i okres związany z boginią to był okres jakby światowego pokoju, ponieważ miejsce tej wojowniczości testosteronu męskiego zajęły wartości żeńskie. Problem polega na tym, że to bóstwo żeńskie cały czas miało w swojej opiece wśród jednych z tych aspektów swojej władzy miało wojnę. To było bóstwo krwawe i takie pozostało. Są jak gdyby ślady tych bogiń wojny.
No sam fakt, że ofiary składano także z ludzi bóstwom kobiecym, no to świadczy o tym, że to nie były bardzo pokojowe istoty.
Mhm. Mhm. Na przykład w Egipcie mamy boginię wyobrażoną pod postacią lwa, czy lwicy powiedzmy, typu Sachmet, która jest jednym z tych odprysków w postaci tego bóstwa żeńskiego, które powiedzmy sobie cały świat chciało pogrążyć w krwi i zniszczeniu, tylko uratowano świat dlatego, że podano jej piwo zabarwione na czerwono, czyli udające krew. I ona myślała, że chłepcze krew, a tymczasem się upiła. Tak.
No dobrze, to co się stało w takim razie, że w pewnym momencie te bóstwa kobiece zaczęły tracić na znaczeniu? Czy to, że, nie wiem, Izrael wybrał swojego jednego boga, który był mężczyzną, to doprowadziło do stopniowej utraty ważności?
Rzeczywiście pojawienie się takich systemów jak jahwistyczny, A przede wszystkim pojawienie się na arenie świata społeczności, które prowadziły tryb życia pasterski, spowodowało pewne zmiany w traktowaniu jak gdyby sakralności. Przede wszystkim ludy pasterskie były patriarchalne. One były z definicji po prostu patriarchalne. Tam władzę sprawował jak gdyby męski, najstarszy członek rodu. Były segmentarne, rodowe, każdy ród był wartością samą w sobie w miejscu układu jednostki. Natomiast z ich perspektywy zarządzał rzeczywistością przede wszystkim Bóg, który miał swoje odzwierciedlenie w kopule nieba. Czyli był jednocześnie Bogiem, dniem, światłością, niebem per se i jednocześnie zjawiskami atmosferycznymi, które na niebie się odbywają. Czyli tu pojawiły się tendencje do tego, żeby się jednoczyły tym razem jakby różne męskie postacie w obrębie tego Boga. I od razu trzeba powiedzieć, że tutaj zgodnie z Biblią jest to Bóg zazdrosny, ten, który nie lubi konkurencji, a najbardziej nie lubi konkurencji żeńskiej. Jeśli zwrócić uwagę na to, jak to opisuje Biblia, jako tekst, powiedzmy sobie, o pewnych możliwościach analizy historycznej, w pewnym momencie, kiedy Izraelici uciekli z Egiptu, dostali się do Kanaanu, mamy nagle wykwit ruchów prorockich i każdy z tych proroków przeklina jak tylko może rozmaite formy religijności tej ludności kanaanejskiej, która przetrwała i wśród której były właśnie elementy żeńskie, bóstwa żeńskie, przede wszystkim chodzi o Aszerę czy różne formy Asztarte. I w konsekwencji widać wyraźnie, jak bardzo te kulty były wpływowe i jak bardzo to, co byśmy nazwali pewną czystością wiary, może tak, Izraelitów, tego Boga niebiańsko-gromowładnego, jak bardzo to naruszało jak gdyby te podstawy. Tym niemniej mamy szereg znalezisk z wyspy Elefantyny, gdzie była kolonia żydowska, z Półwyspu Synaj, wskazujących na to, że rzeczywiście Jahwe przydawano małżonkę.
O tym też już rozmawialiśmy w magazynie.
A, właśnie.
Na początku było słowo z profesorem Majewskim. Żeby zakończyć już ten temat, przychodzi chrześcijaństwo, potem zaczyna się religia muzułmańska, zaczyna się islam. Wtedy już o żadnych bóstwach kobiecych mowy nie ma, tak?
Teoretycznie.
A praktycznie?
Praktycznie jeden przykład. Ze szkoły Hansa Memlinga pochodzi taki obraz średniowieczny przedstawiający, powiedzmy sobie, cnotę wierności. Ona jest przedstawiona w tej postaci. Mamy górę, z tego szczytu górskiego wyłania się postać żeńska i teraz przed tą górą stoją dwa lwy, zwrócone do siebie z wyciągniętymi ogonami.
Problem polega na tym, że ten obraz ikonograficzny pochodzi z bardzo głębokiej przeszłości, między innymi z Çatalhöyük, gdzie jeden z posążków to jest właśnie ta bogini siedząca na tronie, wsparta na podłokietnikach, które są dwoma lampartami. No i dalej to się przewija wśród rozmaitych postaci, powiedzmy bogini Kybele siedziała też na tronie z dwoma lwami, czy też jeździła na rydwanie zaprzężonym lwy. Bogini Freja u Germanów jeździła na rydwanie zaprzężonym w dwa koty. Czyli mamy pewną ideę przekształconą w układ symboliczny, która zostaje przeniesiona. Tak sobie należy wyobrazić jak gdyby relacje chrześcijaństwa z innymi systemami religijnymi. Nigdy nie jest tak, że nowa religia, która wkracza na dany teren, jest radykalnym cięciem i wszystko poprzednie przestaje istnieć. Gdyby tak było, no to nie święcilibyśmy jajek, powiedzmy, na Wielkanoc. Nie modlilibyśmy się pod choinką na przykład. Także wobec tego mamy sytuację, w której zapotrzebowanie na postać żeńską musiało się jakoś przebić i uzewnętrznić. Wobec tego no, sięgano do tych postaci, które w obrębie układu chrześcijańskiego są żeńskie. Do rozmaitych świętych, ale przede wszystkim do Matki Boskiej, która stała się tutaj zwornikiem tych wszystkich treści żeńskich. Wydaje się, że dopiero protestantyzm, i to ten bardziej radykalny, który odrzucił kult Matki Boskiej, próbował sobie z tym dać radę i najwyraźniej tam te układy się nie przebijają, aczkolwiek są też postacie żeńskie ważne jakby z perspektywy protestantów.
Profesor Andrzej Szyjewski z Instytutu Religioznawstwa Uniwersytetu Jagiellońskiego był gościem magazynu Na początku było słowo. Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo, do widzenia.
Na początku było słowo.
Za tydzień porozmawiamy o trzeciej pod względem liczby wyznawców religii świata, o hinduizmie.